Siemanko, z tej strony Frytek, witam was na kanale Patrolixa. Dzisiaj nagramy film z Brookhaven, ale dzisiaj cały czas ja gram. No i subskrybujcie kanał, lajkujcie i zaczynamy. Dobra, na początek, co by tu porobić? Przebierzemy się na pewno i to jest ostatni odcinek z tego, że jesteśmy strażakiem i ten, bo już to trochę nudne jest, więc ostatni odcinek z tego.
No nudne to jest.
Nie będę was...
A ci ja potem ci coś mogę pokazać, jak się podłącza nowo, jakby wąż do straży. Wąż ze straży do hydranta.
Nie będę was nudził takimi różnymi rzeczami. Więc ja se tu jeszcze zwiedzę Brookhaven, bo...
Co? To jest samolot.
Wiem, ale... O, co?
Co?
Samolot jest tutaj, nie.
Co?
Przecież samolot w tym miejscu nie jest.
No to sobie ale podleć do góry i zobaczysz, czy jeszcze nie jest. Ale już, ale nie.
No ale jak?
Jak nie jest?
No to o co chodzi? A czemu nie wsiada się jakby... Jak wsiadamy, to wsiadamy normalnie.
A kino, no jest tam na dole, patrz. Kino i tam, no i to tam, nie, coś tu pokażę ci.
Czekaj, a no jeszcze tu.
To jest basen. Nie, to jest metro.
A, dobra.
A pokażę ci, gdzie jest kino?
A czekaj. Ja chcę zobaczyć do metra.
Tam, to jest kino. To jest kino. No, to jest kino. Ogólnie.
Czyli praktycznie...
Wszystko jest pod nogą.
O co chodzi? O co chodzi? Co? To też jest co?
I tutaj też jest jakaś łapka. Nie tu, tylko w tamtym była łapka.
Wow, ale łapka.
W tym, no.
Łapka! O nie, coś zrobiłem, patrolu.
Kliknij byle gdzie.
Tu.
Nie!
Czyli gdzie?
Tutaj na przykład na łapkę.
Nie mogę.
Na łapkę. No dobra, dalej. A tylko ja się tylko nachyciłem i już działa.
Dobra. I lecimy do góry.
Pokazać ci jedno tajne pomieszczenie w banku. No, czy nie?
Czekajcie. PATROLIX mi tu. Dobra. Powódź. Jak pomieszczenie w banku.
Mam pokazać tajemnicze, o których nic nie.
Ja czekaj, ja wiem, gdzie jest, gdzie jest bank. Tu gdzieś.
No, źle. Tam.
Tu, jak tu jest szpital.
A teraz pokażę takie tajemnicze i do tego jeszcze idzie wejść. I do niego idzie wejść. On jest nad sejfem. I on jest nad sejfem.
A to jest...
I do niego jeszcze idzie normalnie wejść.
Ja widziałem na odcinku.
A, dobra. No to oglądasz moje filmy w ogóle?
No wiem. Tak. Subskrybuję. Subskrybuję, lajkuję. <laughs> Każdy film mam zalajkowany. Prawie każdy. Bo niektórych to jeszcze te nowe to nie. Dobra, jeździmy, to jest nasza straż. I powódź w mieście. Mamy w mieście powódź. Nie będziemy tam chodzić. Dobra, tak. I tutaj. O, PATROLIX mi coś robi.
A tutaj no, niby no, są te kody do pina, ale je zablokowali.
Dobra, lecimy helikopterem.
Ostatka i... O kurde. Tylko ty się z tym rozbijesz.
Nie. O, fotel. Miasto całe zalane. Trzeba patrzeć, czy gdzieś ludzi nie ma na dachach. A, drzewa przenikają.
No ale ci u góry, proszę. Nie, już nie rób tak. Do góry musisz lecieć. No na szczyt góry musisz lecieć, no bo helikopter cię zaraz popsuje.
Tak jest łatwiej.
Ale na szczyt, no i wyskocz z niego na chwilę.
Patrz i się wlatujesz.
Szczyt. No wyskocz. No. Nie wiem, co się mi stało i wejdź na to. O nie! No, szybko, szybko, szybko.
Szybko, bo zapomniałem pokazać, jak się tym szybciej porusza. No, muszę sobie wziąć jakiś rower. Kolor nie wiadomo jaki. Może być czerwony. Dobra, ale to nie chodzi o kolor. Muszę sobie dać prędkość 45. No, szybko, szybko, pedały i szybko, no.
Lecimy. <laughs>
A jak to wygląda?
Na tym rowerku jak będzie. Jak spod wody wylazłem. Widzieliście to? Wyście to widzieli? Tutaj policy i policy i policy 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 police licy licy po ulicy. Ej no PATROLIX!
Nie robię.
PATROLIX mi tu coś robi, bo ja tu myszką mam, a to jest laptop, więc wiecie już co PATROLIX robi. Tutaj. Jezus, PATROLIX!
A wejdź do auta i cofaj.
Nie, ale tam ma stać. A to jest moja straż, bo tam tak gdzieś została od policji. Dobra, więc miasto zalane. Jeszcze raz jedziemy tutaj. No i co ja mam teraz zrobić?
Co?
Tak. Tak. Tą gdzieś wywieź.
<laughs> A mi dwie.
A tak. Co?
A mi dwie.
Dwiema nie będę jeździł. Ta niech tu stoi. W motelu.
Halo.
A motel zalany? Tak.
A ciekawe, no jak wygląda popsuty zalany motor.
A po co ja ją?
<laughs> Teraz to gadać, tak?
Nie no, teraz do straży muszę tam iść. Dobra, będę tu długo biegł. Cięć. Dobra, dobiegłem. Po paru latach. Bierzemy straż. No i tutaj na bok nim zjedziemy. I helikopterem lecimy.
Na chwilę? Chcesz sprawdzić? No ale no, tam sprawdzić straży, ale... Chyba w aucie polecimy, sprawdzimy.
No ale chodź tam nie do patrolki. Da się, choć on tam nie napisał.
Ale tu nikogo na serwerze nie ma. Dawid teraz na serwer wszedł. Wszedł, by mu zrobili, no wiesz co.
A wiecie, no co my by zrobili? Czekaj, mogę chwilę? No byłoby takie coś.
PATROLIX, bo spadniesz.
Czekaj, ale mogę chwilę? Patrz. Nie, nie tu. Patrz.
Takie coś by my...
GarageBand.
O nie, PATROLIX, ja lecę cały czas w górę. Mi się zbagował. Może to takie niebezpieczne trochę? Nie! No ej, no PATROLIX. Ej, prawda, że jak ja nagrywam filmy, to PATROLIX je psuje? Piszcie, czy PATROLIX psuje filmy, które nagrywam, bo mi cały czas przeszkadza. Więc piszcie.
Ale to jest śmieszne. Widzowie.
Nie, nie subskrybujcie tego Patrolixa.
No subskrybuj, to jest śmieszne.
Nie, piszcie. PATROLIX nie
Dobra, no to też ci tak robić nie będę. Nie będę subskrybować?
No, ale jak PATROLIX, powiem wam kiedy, jak przeskoczy, jak jeszcze raz coś zrobi, to piszcie, czy...
A.
O, ich mi chciał teraz coś zrobić. Jak mi coś zrobi, to wpiszcie PATROLIX nie przeszkadzaj.
Sorry.
Ja wam powiem, kiedy coś zrobi. Albo już możecie pisać nawet, jak wam się to nie podoba. Na przykład jak przed chwilą spadłem helikopterem. Przez
No głosa nieraz coś śmiesznego zrobić.
Nie.
Ale ja ci no nie wyskoczę, obiecuję.
Nie, PATROLIX.
Dobra, czy mogę dwie ostatnie śmieszne rzeczy zrobić?
Wiesz, co możesz zrobić? Zgłosić Kajetana Kajomaja. I zgłaszajcie! Ile ten film już trwa?
Dużo.
Nie. I lecimy tutaj tym.
Chcesz polizać?
No co, Patryk? No i? PATROLIX się śmieje z tego, że ja to że on miał lizaka jakiegoś, bo to jest lizaczek, lubi Tomka i przyjaciele dziecięcy. No. Wchodźcie na jego Facebooka.
A, nie mogę wam powiedzieć nazwy Facebooka, szkoda. Bo PATROLIX fajną nazwę ma <laughs> Facebooka. Tylko że to jest nazwisko. Dobra, robię cięcie. I kończę. Zaraz wrzucę. Dobra, wracam z...
Znowu zabiera mikrofon PATROLIX. Ale co mówisz?
No, zabrał przed chwilą mikrofon i was tak o tym informuję, że piszę na czacie. Tutaj,
Oj, bo chyba coś wypuszczę.
że zabiera mikrofon. O, widzicie. Bo on często...
Dobra, więc na razie, trzymajcie się.
Co?
Mikrofon. Mikrofon, mówię sobie mikrofon. Mikrofon i itro, bo to będzie mi mikrofon. Mikrofon, mikrofon, wszystko jedno mi mikrofon. Mikrofon, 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 bo ja jestem mikro, kro, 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 kro. I jeszcze mam fona w swojej kieszeni. Bi, bi, i, y, bo zaraz Fryto powie, że...
Znowu dał ten mikrofon. Muszę napisy. Patrz, jak pokazuję wam czat, to patrzcie tam.
Tutaj. Tutaj.
Nie.
Nie dostaniesz oręża. No, bo ty mi też nie dałeś.
O, skaczę. Ej, bo skaczę.
Wypadają dobre auta. No to przetestujemy.
O, jesteś, jak ten mikrofon się wkłada.
Fajnie?
Dobra, nudne to. No.
Dobra. Na razie dwa Jakie dobre auto.
Jakie dobre. O, fajne, akurat to fajne, Bentley. Ja zbieram gumy turbo
To tak samo. Co? Nie, nie.
i zbieram.
A czekajcie widzowie, bo ja zrobię małe cięcie i coś pokażę Frytkowi, co on w to nie uwierzy, bo to będzie coś fajnego, że nie to. Dobra widzowie, to jest moje drugie konto i Tymkowi pokażę o tą grę właśnie. Map City 4. Jak wiecie, że ta gra kiedyś została zhakowana. I jak się Tymek poradził w takiej sytuacji, więc dołączaj. Tylko to włącz. No.
Jak się poradzi w tej gierce? <laughs> Ja już czekam. No a wyjdź, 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 wyjdź. Tutaj, wyjdź, już szybko, wyjdź z niej. Wyjdź.
O co chodzi, Patrolix?
Jest hakowana.
Ty ją hakowałeś, co? Nie, to są normalnie ludzie se grają.
Co ty mówisz? Co chcesz powiedzieć?
Próbuję coś zrobić.
Widzę.
Ej, nie da się nic. Nic tu nie działa Patroliksowi.
Chyba jest hakowana.
Boję się tego.
Jak? Jak on to zrobił, widzowie? Jak? To jest moje drugie konto, więc...
Normalnie.
Ale jeszcze raz.
Nie.
Skipi. A ja tę grę zhakowałem. Fajnie? Zhakowałem, że to ludzie się gadają nią. I oni się tym nie wiedzą. Jest ta zhakowana. Ej! Coś ty zrobił? Nie umiem! Znaczy nie umiem z niej wyjść. Teraz nie umiem! Ludzie. Proszę. Ja jasne, ja się wyjść nie umiem!
Sam wylazłem se.
Patrz. No bo jakby no ta gra została zhakowana, a to jest ta zhakowana. To jest normalnie zhakowana. A właśnie ta gra kiedyś została zhakowana. I to zgadnij przez kogo?
Patrolixa.
<laughs> Uwaga, 3, 2, 1. Oj, ściągłem.
O Jezus. Jaki to był Patrolix. Jak się cięcie tu robi?
Nie wiesz.
Nie.
Tutaj. Tak, bo tu się cięć nie robi.
Teraz już nie.
Tak się robi.
Dysmeteria. On jest pasmanteria. USA store. Mi to wow! I jesteśmy w takiej oto gierce. Dziwna jakaś.
Dziwna jest. Jest. Dobra. Jest. Co to?
A mnie haker goni, no zgadnij jaki. A wiesz co, w ty to grasz? No ale też w to grałem, wiesz? No bo to jest fajne, wiesz? Że ty masz swojego konta, tak? To bym... Ej, wiem! Ej, wiem, Frytek!
Co?
Ja sobie zagram no, na telefonie, a ty tutaj będziesz i będziemy razem grali.
A może w różne gry?
Oby, no najlepiej. Albo że ja na komputerze, ty na telefonie.
Nie.
Proszę, bo ja chcę...
Bo ja praktycznie nie gram i ja bym, zanim ja... I mi się ciężko gra, a ty często dość grasz na telefonie, więc tobie łatwiej będzie, bo ze mną dużo takich...
Nie. Ale chodź spróbuj, tylko ja się teraz zaloguję na moje oryginalne konto, więc zrobię krótkie cięcie.
Nie. Patryk.
Znaczy nie koniec odcinka, no znaczy koniec odcinka, więc na razie, trzymajcie się. No.
Nara!